Kochani, znajdujemy się we wiosce Kala Kala nad rzeką, z której mieszkańcy wioski czerpią wodę dla potrzeb codziennego życia. Ta rzeka jest rzeką okresową, pojawia się w czasie pory deszczowej. Rzeka spływająca z pagórków jest mętna. Służy ona do przygotowywania pokarmów, do mycia się, do robienia prania, do wszelkich potrzeb domowych. W imieniu mieszkańców wioski zwracam się z prośbą o sfinansowanie budowy studni głębinowej dla potrzeb mieszkańców. W Kala Kala żyje około 300 osób. Najbliższe ujęcie wody pitnej stanowi studnia głębinowa, która jest oddalona około kilometra. No niestety ta studnia w tej chwili już nie działa tak jak trzeba.
Woyɔnam be Vinyo Sara, mele Kalakala.
Nazywam się Winiosara, mieszkam w Kala Kala.
Míame tsi ke zã mi le tsia menyo ye mi wɔ délégation va yi kpɔ sistawo be ne wova ɖe forage na mi.
Jestem członkiem delegacji, która zwróciła się z prośbą o pomoc w budowie studni głębinowej w naszej wiosce. Brak wody jest tu wielkim problemem.
Mi nyi agbledela.
Podczas pory suchej ta rzeka wysycha.
Etsia koe mi kɔ ɖana ami.
Na co dzień ta błotnista woda jest używana w domach do wszelkich potrzeb, także do picia.
Ya tsia wowuna atike le etoa to ta menyo ta ye ta mi va yi kpɔ sistawo be ne wova ɖe forage na mi loo.
Bardzo prosimy o pomoc. Niech Bóg wam wynagrodzi.
Woyɔnam be Vinyo Ama Ida.
Nazywam się Winio Amaida.
Mitso Kalakala. Fi ke mitsona kafi va kuna tsia edzidzi.
Jestem z Kala Kala.
Vɔ gaɖewo me mitsina megbe ne suku ŋutɔ tsã kura mele cinquième.
Przychodzę tutaj z daleka, aby nabrać wody z rzeki i zanieść ją do domu.
Vɔ mi kuna tsia zãna kɔ ɖana nu tsã.
Często z tego powodu spóźniam się do szkoły, która jest położona w Niwę, 8 kilometrów stąd.
Vɔ gaɖewo mea kafi míame ɖewo míava ku tsia edzidzi na mi kafi mitsina megbe gaɖewo me tsitsa ŋutɔ tsã woƒona míawo ya tsã.
Chodzę do drugiej klasy gimnazjum. Za spóźnienia jesteśmy karani, chociaż to nie zależy od nas.
Ta etɔa gbɔ dzidzi le mía gbɔ. Mi ɖe kuku ye ta mi va kpɔ amewo be woaɖe tsi na mi.
Źródło czystej wody będzie dla nas wybawieniem.
Bardzo dziękujemy za Waszą ofiarność i zapewniam o wdzięczności i pamięci modlitewnej. Szczęść Boże!